Siemano widzowie, z tej strony Michał. Tutaj Oszyja był na strzelnicy. Muszę sobie trochę poćwiczyć. No i wychodzimy teraz z tego, kupimy sobie nową broń, przecież mamy dużo kasy, mamy ponad 120 tysięcy i 80. Więc czemu by nie kupić czegoś nowego, na przykład a takiego czegoś, 17 750. Kupujemy. Wezmę sobie na przykład, to jest już minus 11 750, to tam będziecie sobie obliczać. No. Może taki by kolor jeszcze taki fajny. No to minus jeszcze 5550. To zostaje nam między 100, 110. No. O co? Ej, czemu mam szyby powybijane w tym? Czemu to jest tak ogniecione? Balasi. Zasrani gnoje. Dobra. Idziemy na dzielnicę. Dobra, widzowie. Przypominam o łapce w górę i subie. I no.
Halo, radio.
Halo, halo, radio, co jest Taylor?
Zbiórka na dzielnicy.
Jadę. No widzicie, tutaj jakaś zbiórka jest, nie zbiórka.
Muszę wam coś przedstawić.
Okej. Tutaj widzę jakaś zbiórka, nie zbiórki. I no. A, no i ogólnie nowy strój.
Wziąłem nowe auto
O, fajne. No i widzowie, mamy nowy strój dla Oshi. O,
oraz mamy nowego członka.
a ty kim jesteś?
Ja.
Przedstaw się.
Mnie on porwał. Siedziałem pod żabką, piłem piwo, nie powiem.
<laughs> Dobra, kim jesteś? Jak się nazywasz?
Przedstaw się.
Ja jestem...
Chris?
Chris. No dobra, to jest Chris, Oshia. To jest Chris.
Dobra. A ja mam jedno pytanie. Czemu masz laczki?
No mi się podoba. No mówię!
<laughs>
No siedziałem pod żabką, piłem piwo i mnie ukradł.
Dobra. <laughs> Możecie mi sobie zostawić dla tutaj Chrisa suba i łapkę. Dobra, to co robimy?
A, Ushia, trzymaj wypłatę 10 tysięcy.
O, dzięki! No to widzowie, mamy dalej 120 tysięcy. 120 tam ileś.
A ty masz, że jesteś początkowy, to masz 5 koła. Chris.
O, dziękuję. Dziękuję.
No i widzowie... No, ej, dobra, mogę się zapożyczyć tego auta? Bym się chciał przejechać.
Wiesz.
Dobra, dziana. Jadę zgarnąć ze sklepów haracz.
Ale okej, ale ja ogólnie chcę już tutaj widzieć go dzisiaj.
Spokojnie będzie.
Tego auta.
Nie chcesz, czy chcesz?
Nie chcę, możesz sobie pojechać nim gdzieś.
Ja też nie chcę. Dobra.
Już ja daj mi go.
Dobra, Chris, chodź tutaj.
Widzę. O Boże, co tu się widzowie stało?
Chodź tutaj.
No, idę.
Dobra, widzowie, ogólnie to tutaj ten sklep.
Masz 5000 na koncie.
Schodzę z radia.
Osia, radio słyszysz?
Schodzę z radia. Dobra.
Możemy pożyczyć auto?
Czekaj, chwila.
No możecie. 30 tysięcy na blata już. 30 koła.
Chris, wsiadaj.
Już. Teraz. Tak, już. Dziękuję.
No, si tam, nie wiem czemu nie masz. Trzy.
Dobra, 30 tysięcy widzowie wpadło na konto.
Chris, jedziemy kupić ten pistolet z tłumnikiem.
Tutaj widzowie nasi jadą, więc SA jest. No a my jedziemy tam jeszcze koło ballasów na dzielnicę, żeby tam im wziąć ten haracz ze sklepu.
O kurde.
Tutaj 30 tysięcy z tego dostaliśmy, z tego mam nadzieję, że też dostaliśmy 30 tysięcy. 60 tysięcy idzie dla gangu, więc no.
Dobra, Chris, chodź tu.
No i teraz, dawaj to, dawaj, dawaj to, hajs, hajs, teraz, już, teraz, nie ma czasu, hajs, 30 tysięcy, 2, 1, 3, 0,
Masz tutaj, masz pistolet? Masz pistolet? No. Masz 12 koła i kup sobie tłumik. Idź kupić tłumik do pistoletu.
Kurde.
8, 10, dziękuję. Dobra, no kurde, jeszcze na psy zadzwonił.
No.
Dobra, widzowie, uciekamy tym autem.
Ej, nie, nie mogę tłumika kupić.
Dobra, widzowie, uciekamy.
Dobra, to na razie bez tłumika żyjesz.
Uciekamy tej policji, tylko że tutaj helikopter.
Chodź tutaj, Chris.
Już chwila, patrzę.
Schodzę z radia, schodzę z radia, od razu mówię, schodzę z radia.
Okej.
Dobra, widzowie. Uciekamy, kurde, bo ten debil na psy zadzwonił.
Chodź tu, Chris.
Uff, dobra, uciekliśmy im.
O,
Dobra, wjeżdżamy na zielnię.
No to masz 17 tysięcy, te 12 tysięcy na tłumik sobie zostaw.
ja?
Dobra, widzowie, ja tutaj wchodzę.
No, zostaw sobie.
To dzięki.
Wsiadaj.
Co?
Taylor! No, słyszę. Chris!
Co?
Chodź tu!
On mnie wyrzucił mnie!
Chodź!
Idę. Idę, idę.
Tu jest nasza dzielnica. Wsiadaj do... Gdzie jest auto? Ja pier... Dobra widzowie, ten debil zostawił auto. Przebiegniemy się od razu, ci powiem, gdzie są nasze dzielnice. Tu, całe, tam, co nie? Tam mamy nasze...
Ty gdzie jesteście?
Tam jest nasze boisko.
Radio. O, wsiadajcie.
Odsuń się ode mnie.
Wsiadajcie,
Chcę po swoje auto. No i tu mamy dalej swoją dzielnię ogólnie, co nie, Chris? I tą dzielnicę mamy aż tam do mojego auta, rozumiesz? Bo tam reszta to są już balasi. Kumasz?
No.
No. Co się stało z moim autem? No nie było tak powybijane.
Wsiadaj.
No i
Nie mnie potrąci.
dobra widzowie, jedziemy do garażu zmienić auto. Tym kurde nie będę jeździł.
Chodź, zobaczysz boisko.
Se wezmę BMX-a i se pojeździmy trochę, widzowie.
Ostatnio w ogóle jak jeździłem na rowerach z Zosią, to przegrałem z ponad 20 koła.
Taylor. Więcej przegrałeś.
No. A skąd ty nas słyszysz?
Przecież radio mam. A ty nie klikałeś tego guzika.
Ale... No.
Nie miałeś, miałeś guzik ten.
Dobra, to... No my mamy cały czas włączony, ale my ciebie nie słyszymy, nie, ten, tylko ty nas będziesz słyszał.
Aha, no to widzowie, jak będą się tam odzywać, no to bardzo przepraszam, ale...
Dawaj. Oła.
Ej, a chłopaki, słyszeliście, że ten?
Kto to przyjechał?
Że jakiś jest bardzo duży przestępca, mafioza jakiś? I będzie haracz.
A gdzie?
No nie wiem, i będzie haracz zbierał z dzielnic.
A jak jechać tak szybko?
Kapslogiem.
Naprawdę?
Aha, powiem.
Ej, to ja kiedyś słyszałem o nim od takiego, tego.
No.
OG kiedyś, jakby miałem 2 lata, to oni mówili o jakimś niebezpiecznym tym.
Mhm.
Ale to chyba nie ten.
Nie wiadomo.
Bo tamten już umarł.
Na razie to musimy być bezpieczni, dlatego dzisiaj by się przydało zrobić wjazd na hurtownię do Ballasów, tam do broni. Byśmy się dostali. Co nie?
No, to prawda. No to zaraz weźmiemy nasze auto do tego, przebieramy się.
Ale to wieczorem, wiesz, wieczorem.
No tak, żeby było ciemno.
No i no. A Chris jedzie z nami?
No, mogę jechać.
Dobra. Dobra, bo ja mam jedną sprawę na myśli do załatwienia, więc jadę.
No, trzeba go przetestować.
Elo?
Tylko nie bierz balera!
Dobra, ja rowerem jadę. Dobra, widzowie, pojedziemy sobie do tej sprawy.
Dobra. Dobra, Chris.
Żeby, no.
Pokażemy ci zaraz dzielnicę Wagosów, Ballasów.
To jakiś problem mają widocznie tam. Więc jedziemy to zobaczyć, bo tam mówili, że jakaś sprawa jest, więc...
Ej, ej.
Ciekawe, ciekawe. Wow!
Ej.
Odsuń się lepiej.
Kurde, widzowie, to ten, on mnie chce ją zabić.
Pana to.
Dobrze, że miałem tą kulę odporną. Chyba już nie żyje.
Dobra, chodź, wsiadaj. Pokażemy ci dzielnicę, jak nas nie zabiją.
Dobra, idziemy zwrócić gotówkę.
No, nie mogę wsiąść. Nie uciekaj się dalej.
Zamknij te drzwi. Jak nas nie zabiją, to będzie dobrze. Chociaż z Ballasami mamy sojusz. Przejeżdżać przez dzielnicę możemy. Ale z Wagosami już tak kolorowo nie jest.
Dobra, widzowie, oddałem mu hajs. O, 200 tysięcy hajsu dostałem, więc 20 koła wpada na nasze konto, czyli mamy za około 140, 150.
Tutaj... No ty jesteś jakiś...
Więc no.
Normalnie szyby mi rozbijasz. Tu są Ballasi. Ja muszę za to płacić potem.
Jak szyby nie masz rozbitej? U mnie nie.
No u mnie rozbiłeś przed chwilą.
Aha, u mnie normalnie jest.
Dobra, widzowie, przebierzemy się.
Tu są Wagosi.
No.
No i tak. Chcesz się przejechać autem?
Dawaj pod pociąg. No, mogę.
Ale ty pod pociąg wjedziesz.
Nie wiadę.
Dobra, tam widzowie coś się kurde kłócą na tym radiu, nie wiem, o co chodzi, ale mniejsza.
To masz? I jedź daleko, najdalej stąd.
Czemu?
Potem ci pokażemy nasz pojazd do specjalnych tych. No jedź szybciej!
Ale to ma kopa.
Właśnie widzę.
Dobra widzowie, idziemy się tam też do wagosów.
No ale jedź jak najdalej ode mnie.
Wiesz.
No jedź jak najdalej ode mnie.
No i... No tam ci gnoje, kurde. Żebym kurde tłumik do snajperki kupił, widzowie, jak dzisiaj taka akcja będzie, że balasi.
Jedź na dzielnię. Jedź na dzielnię, Chris.
No żebym kupił.
Wiesz.
No to przyda się na pewno, więc jedziemy kupić tłumik, tylko musimy jeszcze wstąpić tutaj na dzielnicę, ponieważ musimy oczywiście tam snajperkę wziąć.
A ja wysiądź na chwilę. Chris, wysiądź na chwilę.
Wiesz.
Wysiadłeś?
No. No. Aha!
Dobra.
Pokażę ci pojazd teraz do specjalnych tych. Zaraz będę.
Wziąłem, widzowie.
Dobra, ja tam biegnę.
Czemu ty jesteś... Gdzie ty pojechałeś? Czemu ty byłeś na prawo ode mnie od razu?
<laughs> Kółko zrobiłem.
Dobra, widzowie, jedziemy kupić ten.
Ty wiesz, gdzie jest dzielnica?
No, tu jechałem do siebie.
Wsiadaj.
Oho!
Jakbyście chcieli kolejny odcinek, no to zostawcie tutaj mnóstwo łapek w
No co ty robisz?
Przez przypadek mi się wcisnęło.
górę, subskrypcję, no i dużo, dużo, dużo więcej. Żeby po prostu dużo tych filmów było. Jak się podobał poprzedni film, zostawcie suba i łapkę w górę. Nie wiem, co oni tam <laughs> robią na tym radiu, ja ich to w ogóle mam dość.
Normalnie masz
Do snajpereczki, to jest snajperka ta. I zaawansowana luneta.
Ała.
Kupmy minus 12 500 z naszego konta.
Gdzie?
I zamontujmy tłumik.
Ty nawet nie kieruj tym.
Tłumik mieliśmy darmowy, więc
O, babka idzie, mamy to trochę bez.
bardzo mało zapłaciliśmy. Wsiadamy na rower, jedziemy na dzielnicę. I no.
Dobra, to auto już jest przygotowane do wieczornej akcji.
Jest godzina, widzowie, 15. Więc po prostu ja zrobię cięcie, aż będzie taka 22 i no. Więc robimy cięcie. Dobra, widzowie, siemano.
A jeszcze raz! Od początku.
Ogólnie to jedziemy, nie wiem, bo mieliśmy atakować Vagosów. Więc mam nadzieję, że... O, tam są, dobra, bo ja dostałem SMS-a i miałem pod nich podjechać. Ej, wejście tu na bok! Uciech! Dobra, przyjechali.
Dobra, dobra, ciuchy masz z tyłu, karabin, snajperkę też.
Jest. Dobra, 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 dzięki, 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 nie trzeba.
Z której strony on śpiewa?
Więc widzowie, zakładamy to, no i maskę. Tom. I idziemy. Dobra. I jedź! Oczywiście idziemy takim sprzętem naszym. Więc no. Jedziemy.
A Mory ma dobre.
<laughs> Na mory to ma dobre. My na Vagosów jedziemy, co nie?
A.
Dobra.
No już jesteśmy.
Dobra. Dobra. Zaczekaj, nie wjeżdżaj od razu! Nie wjeżdżaj, cofnij.
Dobra. Nie skapnęli się.
Wysadź mnie tu po prawej tej uliczce. Ja wejdę na dach i będę ich snajpił, tylko wezmę snajperkę jeszcze.
A my tam wjeżdżamy z Bondlem.
Jakim?
Znaczy z Chrisem.
No.
No.
Dobra.
Nie, bo taki stary człowiek z dzielnicy mi się przypomniał. On miał tak samo na imię.
No, a mi się kiedyś, ja cię mogę mylić z Lewisem takim, bo kiedyś ze mną chodził tam w dzielnicy, na ławeczce siedzieliśmy, nie?
Mhm.
Do ciebie był bardzo podobny.
Piwo piliśmy, piliście.
Ej, dobra.
Piwo piliście?
Daj mu ten, daj.
Dobra, wiesz co?
Wjeżdżajcie, ja już zaczynam.
Wjeżdżamy. Dawaj.
Pamiętajcie, że będzie gorąco, policja. O kur... O widzowie, ale jest problem. Dostaję takie baty, że musiałem zejść normalnie. Dobra,
Co to cię wystrzela?
no wagosi. Oczywiście wjeżdżamy im tutaj na dzielnicę po bronie.
No bo mnie też, ała.
I inne.
Chris, dawaj! Dobra, jest gorąco, jest też policja.
Dawajcie, dawajcie panowie.
Żeby mi auta nie odholowali.
Dawajcie pany.
Żeby nam auta nie odholowali. Schowam auto.
Będzie gorąco też policja, uważajcie! Nie strzelajcie do nich! Nie strzelajcie do nich. Tu są jeszcze. Kurde, widzowie, co tutaj się dzieje, to ja nawet nie wiem. Dobra! Ładujcie z tego magazynu, ładujcie z tego magazynu, ładuj to! Dawaj. Bierz te pudła i wsiadaj do tu. Dobra, jedno. Drugie.
Drugie.
Trzecie. Psy, psy, psy! Panowie, nawalajcie już do nich. Dobra! Nie damy rady, nie damy rady, nie damy rady, wycofujemy się. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadajcie, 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 wsiadaj.
Przysiądź się!
Chris!
Adio!
Chris, wsiadaj z drugiej! Dobra, wsiadaj już tu. Jedź, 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 jedź. Dobra, widzowie, zabraliśmy bardzo dużo pudeł, więc
O kurde. Gdzie jechać?
musimy ich zgubić.
W kanały?
Nie wiem. Na pewno nie jedź przez dzielnicę naszą.
Helikopter jedzie za nami, najgorzej. Nas będzie śledził. Do kanałów, no. Kanały burzowe.
Nawalam do helki. Czekaj! Dawaj tu na lewo, dawaj tu na lewo! Mnie tu wysadzisz zaraz. Mnie zaraz tu wysadzisz. Będę uciekał na piechotę. A wy po prostu pojedziecie.
Na pewno?
Tak! A wy pojedziecie po prostu. Dobra. Dawaj jeszcze trochę.
Tutaj?
No, no, dobra, gdzie na? Dobra, elo!
Halo?
Kurde, widzowie, co tutaj Oszyja robi, to ja nawet nie wiem. Mam nadzieję, że nie umrze. Albo go
Ej, ile ty masz kostek?
nie zabiorą. Kurde, więc... Pff, uciekajmy. O kurde, jeszcze przedziurawili nam oponę. No zajebiście, widzowie. Drugą.
Dobra, jesteśmy przy mojej starej bazie. Jesteśmy przy mojej starej bazie.
O, w dupę, ile policji, widzowie. Jak ja się ślizgam. 4 gwiazdki możecie zobaczyć u góry. Mnie już słod goni. Och!
Co tu się dzieje? Jaki zamęt w tym mieście jest? Pod żadnym pozorem nie strzelaj, Chris, do policji. Nam nic nie zrobią w tym aucie.
No nie no, muszę, widzowie, im jakoś... O nie! Ła! Moje żebro.
Kolczatki też nam nic nie zrobią, bo mamy kuloodporne.
No i to.
Nie wiem, widzowie, czy nie dostałem, bo tak mi piecze ramię. Ua!
Radio. Szyja, szyja.
Halo! Halo!
Potrzebujesz pomocy?
Na razie nie. Dam jakoś sobie radę.
Dobra, kolczatka pierwsza.
O. Coraz więcej ich tu jest.
Kurde, im się uciec nie da.
O,
No wyklinowali się, widziałeś?
ole salto, widzowie.
Ale wyskoczyła.
Dobra, dawaj, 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 uciekamy. Oszy, ja wierzę w ciebie. Tyle policji cię goni, że to szok.
Kolczatka.
Dobra, ile to jest radiowozów, to ja nigdy w życiu tyle nie widziałem.
Tam Chris jest podjarany tymi radiowozami, bo tyle ich nie widział. Może słyszeliście w tle na radiu. O fuck! Wow. Nie, nie, nie.
Ej, musimy kupić czołg.
<laughs> Kurde. Chris, powaliło cię czołg! Bym kupił se BT, bym se kupił tą BWP, ale nie wiem, czy jeszcze przeżyję.
Musimy kupić czołg.
Bo tyle psów mnie goni, że to szok.
No ona umie pływać i wszystko.
No.
Gonią nas. Hmm?
I ile policji!
Jak oni nas widzą niby?
No nie wiem, ja tutaj.
Widzowie, zobaczcie, jak to auto wygląda.
Ty, bo nam się opona.
Kurde, zabiłem cywila niechcący.
Ty. Nie widzą nas. O kurde, widzą. Nie wyjedziemy stąd.
O, pff, o,
Próbuj do tyłu.
Nie mogę. Wyjdź ich ładuj, żeby nam nie odholowali auta.
o, kurde.
Nie mam mamo.
To masz, uciekaj stąd, ja będę się z nimi nawalał.
Dobra. Spokojnie.
Uciekaj!
Dobra, teraz, to jest ostateczność już. Potrzebuję radiowozu.
Wsiądź do tego auta, żeby go nie odholowali.
Już.
Albo nie, bo mnie już policja nie goni. Albo, no właśnie, odholują.
Mnie nie odpaliłam. D.
O, tu wsiadaj.
Do chwilę
Odholują.
Dobra, szybko. Szybko uciekaj, szybko uciekaj, Oshia. Oshia, uciekaj szybko.
Odholowali.
Co?
Ej, weź, spuścisz mnie na radiu, weź mojego insurgenta.
Halo, halo, radio, halo, radio.
Weź mojego insurgenta, jest niedaleko ciebie.
Zrobimy dzisiaj jeszcze na nich wjazd, spokojnie. Wjeżdżamy na nich. Ja zdobyłem radiolkę, mam radiolkę ja. Udaję się do kanałów burzowych.
Dobra.
Tylko nie wiem, czy przeżyję jeszcze dzisiaj.
Przeżyjesz. Jak nie, to cię pomścimy.
O kurde, widzowie, zobaczcie, co tu się stało. Dobra, no tędy nie przyjadę. Barykady zasrali.
Ci co umrą,
O, w dupę!
zrobili coś w naszym życiu.
Widzowie, mamy 5 gwiazdek. Tyle psów tu jest, że to jest szok. Trzymajcie kciuki, żebym stąd wyjechał tylko.
No.
Ja muszę to jakąś furę ukraść.
Dobra, zgubiłem.
Widzowie, trzymajcie kciuki, żeby po prostu udało mi się stąd wyjechać po prostu. Więc... O, pff, o! Dobra, tamten nie żyje. O nie! Dobra, szybko, szybko do tych kanałów.
Mój jest na parkingu policyjnym.
Gdzie jesteś?
Dawaj, dawaj.
Gdzie jesteś ty?
Uff.
Ja?
No.
O nie!
Ja jestem na parkingu policyjnym.
Nie, widzowie, do góry nogami mnie wzięli!
Zaraz po ciebie podjadę.
Nie wiem, czy się nie będę musiał poddać.
Ej, Osi, ja mogę po ciebie podjechać.
Nie! Ej, on chyba coś się tam dzieje.
Dobra, dobra, już, nie strzelajcie, nie strzelajcie. Poddaję się. Poddaję się.